Cześć, naszym nowym gościem Ewelina Dąbrowska, e, drużyna Speednet dwa. Cześć Ewelina. Trzecie podejście nasze do wywiadu.
Hej.
E, nie udało się za pierwszym razem, gdzieś byłaś na wyjeździe, drugi raz też czas nam nie pozwolił.
E, Byłam chora.
E, dzisiaj też próbowałaś tego uniknąć, ale jednak, e, jednak się udało. Ewelina, Speednet, e, póki co e, sześć spotkań w tym sezonie, sześć porażek. Czy było takie spotkanie w tym sezonie, gdzie pomyśleliście, że naprawdę było blisko? Lub ewentualnie jakoś żałujecie któregoś szczególnie spotkania, czy raczej tak nie masz takiego poczucia?
Generalnie nasze motto drużynowe to ten mecz był do wygrania, czyli e, zasadniczo zawsze mamy poczucie, że to jest gdzieś na wyciągnięcie ręki, ale trochę nam mimo wszystko umyka.
Mhm. Okej. Okay. Jest to twój już trzeci sezon siatkarskiej Lidze Trójmiasta, z tego co się orientuję.
Tak, no.
Jakbyś miała tak ocenić, czy drużyna Speednet robi cały czas progres, czy jednak jest to ten sam poziom, który był, kiedy wkraczałeś do drużyny?
Myślę, że z sezonu na sezon jest coraz lepiej.
Mhm.
E, w zasadzie to nawet z treningu na trening czuję, że to cały czas rośnie.
Mhm. Właśnie, jak to z tymi treningami waszymi wygląda? Bo z tego co wiem, spotyka się, spotykacie się w czwartki, tak? Jest to aktualne, tak?
Tak, no, raz w tygodniu. Hmm?
Jak, fre-, jak frekwencja na tych waszych treningach?
E, frekwencja jest różna, e, aczkolwiek teraz zaczynamy się w końcu zbierać w pełni gotowości.
Mhm. Mhm. To ile z, z dziesięć osób się zbierze, czy
Myślę, że tak plus minus, tak.
e, tylko trening, czy później jakaś gierka wewnętrzna?
E, zawsze mamy trening na początku, a na końcu sobie trochę gramy.
Mhm. E, jakiś cel przedsezonowy mieliście jako drużyna? W sensie, nie wiem, założyliście sobie, żeby było tych punktów powiedzmy dziesięć na przykład, czy, czy czegoś takiego nie było?
Em, po prostu postarać się grać w pełni sił e, i wykorzystać nowe umiejętności.
Mhm. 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 Czego wam jeszcze brakuje do tego, żebyście, nie wiem, mogli zrównać się z tymi drużynami? Bo początek tego sezonu mieliście naprawdę udany. Wy-, wygraliście seta z drużyną T G D. Jest to drużyna, która no, jest jednym z głównych faworytów do awansu do wyższej klasy rozgrywkowej. Długo była ta drużyna liderem rozgrywek, a tymczasem potrafiliście z nimi wygrać seta i było stosunkowo blisko do tego, żebyście w ogóle wygrali całe spotkanie, więc no powiem szczerze, że miałem takie oczekiwania po tym pierwszym spotkaniu sezonu, że jednak będzie to ten przełomowy sezon, sezon, w którym będziecie w stanie powalczyć z innymi drużynami i coś się tam chyba zadziało w międzyczasie, no bo jednak te moje oczekiwania kontra rzeczywistość gdzieś w pewnym czasie się rozjechały.
Mm.
Masz takie poczucie, że nie wiem, dużo wam jeszcze brakuje do tych drużyn z ligowej stawki, czy, czy czego wam ewentualnie brakuje?
Dobrze byłoby, jakbyśmy się zgrali, bo też często na meczach mamy różne składy e, i jest to zawsze trochę ciężkie, żeby się przestawić.
Mhm.
Myślę, że jakbyśmy regularnie chodzili wszyscy na te treningi, to, to by było naprawdę już połowa sukcesu.
Mhm. Poza y, tobą na rozegraniu widzimy jeszcze Pawła Cieszyńskiego, chociaż w ostatnich dwóch czy trzech spotkaniach nie grał Paweł. Pytanie, czy go wygryzłaś definitywnie ze składu, czy jakaś kontuzja?
Tak, no. Nie, niestety kontuzja, walczy cały czas na fizjoterapii, ale mam nadzieję, że niedługo wróci, bo zawsze dobrze mieć e, kogoś jeszcze.
Mhm. No tak, podglądaliście waszych rywali, czy aż tak głęboko E, tutaj nie kopaliście i nie próbowaliście dowiedzieć się, jak rywale grają.
Zawsze coś tam zerkamy, żeby jednak mieć jakieś tam poczucie, co i jak.
Mhm. Okej, powiedz, jak to jest być jedyną kobietą w drużynie? Czy jest to jakiś w pewien sposób problem? Czy nie masz takiego poczucia, że nieraz no, ci koledzy gdzieś tam troszeczkę łagodniej, no bo żeby tu na kobiety nie krzyknąć za mocno, <laughs> czy czegoś takiego nie ma i wręcz odwrotnie dociskają jeszcze bardziej?
Może tak być, aczkolwiek wydaje mi się, że jest to fajne uczucie, no bo jednak trochę trzeba się zawsze spiąć i e, jednak trzymać poziom, e, więc ja się cieszę, że akurat jestem w takiej drużynie.
Mhm. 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 Masz doświadczenie z piłki kobiecej, z siatkówki kobiecej, tak? Dobrze kojarzę, czy coś tam pomyliłem?
E, nie, nie do końca. Ja grałam hobbystycznie, ale zawsze tak trenowałam właśnie tak w swoim zakresie.
Aha. Ale wśród kobiet, czy wśród takich, w takim wśród, a, no to, to czyli siatkarska Liga Trójmiasta nie była dla ciebie nowością e, w tym zakresie.
Właśnie wśród mężczyzn. <laughs> Bardziej. E, nie.
Dobra, czego wam życzyć przed dzisiejszym spotkaniem? Pierwsze, spot-, pierwsze wygrane spotkanie w tym sezonie, czy, czy jednak dobrej zabawy raczej?
Dobrej zabawy może, pozytywnej atmosfery i grania swojego.
Mhm. No dobra, życzę powodzenia w takim razie. Do zobaczenia na parkiecie. Za chwilę macie rozgrzewkę, także dzięki.
Dzięki.